W ubiegłym tygodniu relacjonowaliśmy Państwu pierwsze głosowanie w Czarnem w ramach budżetu obywatelskiego. Dzisiaj podajemy konkretne liczby dotyczące głosowania. I tak wyniki głosowania ustalono w dniu piętnastego lutego dwa tysiące szesnastego roku. Głosowanie przeprowadzono w jednym obwodzie głosowania obejmującym miasto Czarne. Na podstawie kart wyjętych z urny komisja ustaliła następujące wyniki głosowania. Liczba osób uprawnionych do głosowania cztery tysiące dziewięćset trzydzieści trzy. Kart do głosowania otrzymanych przez Gminny Zespół Dokumentacji Budżetu Obywatelskiego tysiąc trzydzieści. Nie wykorzystano kart do głosowania trzydzieści trzy. Liczba wyborców, którym wydano karty do głosowania dziewięćset dziewięćdziesiąt siedem. Liczba kart wyjętych z urny dziewięćset dziewięćdziesiąt siedem. Nie odnotowano kart nieważnych. Liczba kart ważnych dziewięćset dziewięćdziesiąt siedem. Liczba głosów nieważnych sześćdziesiąt osiem. Liczba głosów ważnych tysiąc siedemset dziewięćdziesiąt. A jak kształtowały się głosy na poszczególne zadania? Za wyborem zadania pierwszego, utworzenie nowoczesnej pracowni językowej w Zespole Szkół w Czarnem, zagłosowało osiemdziesiąt osób. Za wyborem zadania drugiego, stworzenie nowoczesnej szatni uczniowskiej w Zespole Szkół w Czarnem, zagłosowało osiemdziesiąt siedem osób. Za wyborem zadania trzeciego, nowoczesna kuchnia w Ochotniczej Straży Pożarnej, zagłosowało sto trzydzieści siedem osób. Za wyborem zaś zadania czwartego, wielofunkcyjna wiata grillowa z wyposażeniem, zagłosowało piętnaście osób. Zadanie piąte, boisko wielofunkcyjne do gry w piłkę nożną, koszykową i siatkową, poparło dziewięćdziesiąt pięć osób. Zaś zadanie szóste, modernizacja świetlicy domu działkowca, poparło sto dziewiętnaście osób. Za wyborem zadania siódmego, szlak turystyczny Sarniak, zagłosowało czterdzieści siedem osób, a za wyborem zadania ósmego, remont ulicy Mickiewicza oraz podjazdu do budynku Plac Wolności dziesięć oraz naprawa dywanika asfaltowego na ulicy Cichej zagłosowało sto pięćdziesiąt sześć osób. Liczba głosów za wyborem zadania dziewiątego, siłownia plenerowa na ulicy Alei Zwycięzców, to sto dziewięćdziesiąt dwa głosy. Za zadaniem dziesiątym, oświetlenie L E D ulicy Robotniczej do ulicy Jagodowej, ulicy Łąkowej jedenaście, ulicy Cmentarnej dziesięć zagłosowało dwadzieścia cztery osoby. Zadanie jedenaste, budowa sieci wodno-kanalizacyjnej ulica Jagodowa i Robotnicza poparły czterdzieści dwie osoby.
Zadanie dwunaste, doposażenie placu zabaw w centrum miasta, poparło sto dziewięć osób, zaś wybór zadania trzynastego, zagospodarowanie terenu za biblioteką, poparło dwadzieścia pięć osób. Za wyborem zadania czternastego, budowa ciągu pieszego przy Alei Świętego Józefa, zagłosowało dwieście pięćdziesiąt osiem osób. Zaś za wyborem zadania piętnastego, budowa oświetlenia ulicznego przy Alei Świętego Józefa, zagłosowało dwadzieścia sześć osób. Liczba głosów za wyborem zadania szesnastego, odnowa i modernizacja drogi dojazdowej do Kościoła Świętego Józefa, to dwieście dwadzieścia dwa. Natomiast ostatnie zadanie, zadanie siedemnaste, doposażenie ogródka przedszkolnego w sprzęt do zabaw, zagłosowało sto pięćdziesiąt. Za wyborem ostatniego zadania, siedemnastego, doposażenie ogródka przedszkolnego w sprzęt do zabaw, zagłosowało sto pięćdziesiąt sześć osób. Komisja stwierdziła, że w głosowaniu wzięło udział dziewięćset dziewięćdziesiąt siedem uprawnionych. Komisja stwierdziła również, że najwięcej ważnych głosów oddano za zadaniem budowa ciągu pieszego przy Alei Świętego Józefa, było to zadanie numer czternaście, drugie miejsce odnowa i modernizacja drogi dojazdowej do Kościoła Świętego Józefa, zadanie numer szesnaście, oraz trzecie miejsce siłownia plenerowa Aleja Zwycięzców, zadanie numer dziewięć. Wśród zwycięskich zadań zostanie podzielona kwota dziewięćdziesiąt tysięcy złotych. Oznacza to, że na każdy projekt przypadnie po trzydzieści tysięcy złotych.